Cześć, dzisiaj Wam opowiem o stanie baterii i zasięgu hulajnogi kukirin G dwa Pro, która ma aktualnie przejechane tysiąc sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry. A więc tak, zacznę Wam od y, opowiedzenia takiego krótkiego dystansu. Gdy wyjeżdżam sobie tak na cztery pięć kilometrów i jeżdżę tak na trzecim biegu, tak do trzydziestu siedmiu na godzinę, y, to ta hulajnoga ma maksymalnie pięćdziesiąt cztery kropka osiem woltów i gdy wracam do domu po tych czterech pięciu kilometrach, czasem zdarza się sześć zrobić i ja tak właśnie dodaję gazu, tak jeżdżę ostro na trzecim biegu, to gdy wracam do domu zostaje około pięćdziesięciu dwóch, czyli ta, ta bateria się trochę już zużyła, albo tak właśnie pięćdziesiąt jeden kropka pięć, już nie, bardziej powyżej tego pięćdziesięciu jeden. No, yy, a gdy wyjeżdżam tak na piętnaście dwadzieścia kilometrów, jeżdżę ostro na trzecim biegu, yy, no to jak przyjeżdżam do domu, to mam yy, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem woltów, no gdzieś tak około. Yy, no. Obawiacie się, że coś się zepsuje, gdy będziecie jechać na śniegu, yy, to ja gdy jeżdżę na śniegu, jakby ja nie czuję żadnych zmian, żeby się stało z baterią, gdy jeżdżę na tym śniegu, jakby nic się nie zużyło, tylko yy, wiem, że na pewno się zużyje wtedy, gdy będzie stała na tym zimnie przez yy, no tak pięć godzin, więc nie polecam zostawiać jej na zimie tak dosyć długo, ale jeździ się, normalnie się jeździ, tylko bez, yy, z moim bieżnikiem za daleko nie dojeżdżam, z, z, jadę tak no powoli dosyć, bo no, no nie ujeżdżam, no muszę kupić nową oponę. No, no i to chyba wszystko, no bo co ja wam tutaj jeszcze mogę opowiedzieć, no. Bateria spoko na razie, spoko się jedzie, mi pasuje, yy, hulajnoga mi się jeszcze nigdy no, nie rozładowała. Ja umiem, umiem, umiem jechać yy, dobrze z tą baterią, no, pomyliłem się. No dobra, to to wszystko. Jak będziecie mieć jakieś pytania, piszcie w komentarzach i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo każdy sub mi poprawia dzień. No, to wszystko. Jak będziecie coś chcieli, to pytajcie się. To cześć!